Siemanko, jestem Alimionek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie, czy Fall Guys powinno być na telefon. Zapraszam do oglądania. Fall Guys, fajna gierka, każdy w nią gra, no chyba już każdy, chociaż nie, nie jestem pewny. Czy ta gra powinna być na telefon? Moim zdaniem tak, a dlaczego? Ma łatwą logikę, tylko skaczesz, chodzisz ten, więc nie powinno być utrudnienia, jeżeli chodzi o przyciski w telefonie. No, ale zastanówmy się, jak ta gra wyjdzie na telefon, to czy w sklep Play ona będzie płatna? Dowiemy się tego za chwilkę. No i tak, moi drodzy, ta gra będzie płatna. Dlaczego? Bo jeżeli na laptopie, kompie jest płatna, to tak samo będzie tutaj. Bo Fall Guys jest, kto nie wie, to na PS-a i kompa i laptopa. Nie ma go jeszcze na telefonie, tablecie i Nintendo Switch. Ale jeżeli się pojawi na telefonie, czy na tablecie też? Owszem, na tablecie też się pojawi i też będzie płatne. Ale czy na Nintendo Switch się pojawi? Tego jeszcze nie wiem. Ale czy Nintendo Switch wymaga Fall Guysa? Nie wiadomo, to od twórców zależy. No i teraz Wam powiem, czy Fall Guys kiedy wyjdzie. Zapraszam. Fall Guys wyjdzie w roku 2021, lecz nie jestem pewny, to zależy od twórców. Ta gra może jest i ciekawa, ale nie wiadomo, twórcy się starają, żeby ta gra była taka sama jak na innych sprzętach. Więc może to zająć troszkę dłużej, a może nawet jak będą się starać, to krócej. Dlatego ta gra Fall Guys jest taka fajna. Możemy pomyśleć, że jak będzie na wszystkich sprzętach, to czy będą aktualizacje? Owszem, już jedna się zbliża. Będzie miała nazwę o wikingach, tam będą wikingi, smoki i inne takie podobne starożytne rzeczy. Nowe mapki, nowe poziomy, nowy karnet, dużo nam zmian będzie. Myślę, że ta aktualizacja będzie fajna. Ja byłem Ali Minionek, to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i cześć!